Ciche serce na każdy dzień. Miłości nie trzeba się bać, ale wypełniać się nią przez spełnianie mojej woli. Wystrzegaj się upadków, nawet tych, które są jak pyłek kurzu, by nie pokryły szarzyzną Twego serca, które stworzyłem czyste. Miłością, wiernością i posłuszeństwem wobec mnie zachowuj biel swojego serca. Nie ulegaj słabościom ciała, bo od nich zaczyna się wiele złego. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.